Jak wytrwać w swoich postanowieniach, czyli co robię i jak to robię, że kiedy zabieram się za swoje postanowienia, to trwam w nich niemal ze stuprocentową skutecznością. I teraz opowiem Ci, jak u mnie wygląda ten cały proces. Pierwsza rzecz, która jest najważniejsza, że zabieram się za postanowienia i robię te postanowienia zupełnie niż cała reszta świata. To znaczy, co robią wszyscy? Zazwyczaj wszyscy pod wpływem jakiejś inspiracji, desperacji czy jakiejś, jakiegoś bodźca stwierdzają, że od jutra albo od dzisiaj nie będę robił X lub Y, albo że od jutra lub od dzisiaj zacznę robić Y lub X, tak? Czyli bez żadnego przygotowania, bez żadnego pomyślenia sobie na ten temat, po prostu pod wpływem jakiejś inspiracji, pod wpływem jakichś emocji stwierdzają, że na przykład nie będą na przykład, nie wiem, palić papierosów albo coś innego robić, albo nie wiem, yy, będą, nie wiem, codziennie rano biegać, tak? To jest taki przykład. I teraz te osoby, kiedy sobie takie coś takie wrzucają sobie postanowienia, okazuje się, że po pierwsze często nawet nie zaczynają tego robić, czyli nawet jeśli sobie coś takiego postanowiły, to nawet nie zaczynają tego robić, czyli w ogóle to, że sobie ktoś postanowił, że jutro rano zacznie biegać, kiedy przychodzi rano, to po prostu ojej, nie chce mi się, nie będę tego robił i olewam temat i po prostu porzucają sobie ten temat. To jest najczęstszy przypadek, najczęstsza sytuacja, w której właśnie się poddajesz w swoich postanowieniach. Druga sytuacja to jest taka, że okej, postanowiłeś sobie, że będziesz coś robił i zaczynasz to robić, zaczynasz na przykład biegać, ale na przykład nagle dzień przychodzi, w którym deszcz pada, tak? I teraz masz takie coś, że kurde, dzisiaj powinienem biegać, ale jest tak beznadziejna pogoda, deszcz pada, no to może sobie dzisiaj odpuszczę. Jeśli nie przygotowałeś się mentalnie na taką sytuację, to, to ty czujesz, że ty sobie odpuściłeś. I na kolejny dzień, kiedy sobie raz tak w ten sposób odpuścisz, no to będziesz po prostu już dalej kontynuował tą tak zwaną serię porażek, będziesz niestety również porzucisz to postanowienie. No i trzecia, trzecia sytuacja, w której często też się zdarza, że ludzie porzucają swoje postanowienia, jest taka, że już, już było, nie wiem, trzydzieści, sześćdziesiąt dni z rzędu trzymał się chłop tego postanowienia, czy ty, i opuściłeś gardę, stwierdziłeś, że dobra, już, już jestem naprawdę świetny w tym, co robię, już naprawdę mi to idzie, opuściłeś gardę i przyszedł właśnie jakiś gorszy dzień, przyszedł jakiś, jakiś gorszy moment, zacząłeś sobie nawet się zastanawiać w sumie, po co ja to robię, czy to jest mi potrzebne, no i też pomimo tego, że to robiłeś regularnie, to sobie to niestety odpuściłeś. I tak wygląda ścieżka praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ludzi, którzy biorą się za swoje postanowienia i którzy chcą właśnie coś z nimi zrobić, chcą je realizować. I najczęściej właśnie się kończy tym, że te postanowienia nie są realizowane, nie są kontynuowane.
I w tym materiale opowiem Ci, jak ja robię zupełnie inaczej, jak ja zabieram się za te postanowienia, jak krok po kroku przechodzę przez te wszystkie etapy, tak żeby każdy etap sobie, z każdym etapem sobie tutaj mocno poradzić. Zacznijmy od pierwszego kroku, jakim jest wybór postanowienia. I teraz w kontekście wyboru tego postanowienia chodzi o to, żeby nie brać dziesięciu srok za ogon, bo jeśli weźmiesz sobie na przykład, że od jutra zacznę biegać, od jutra zacznę ćwiczyć, od jutra zacznę się zdrowo odżywiać, od jutra zmienię swoje, swoje nawyki, nie wiem, żywieniowe, to niestety, ale to będzie taki efekt, że po prostu nie udźwigniesz tego, ponieważ masz masę różnych nawyków, przyzwyczajeń, e, automatyzacji, e, różnych, nie wiem, po prostu jesteś wyuczony dosłownie, żeby zachowywać się w określony sposób, żeby robić określone rzeczy, żeby właśnie na przykład jeść pewne, pewne rzeczy z, na przykład z dużą nadwyżką. I jeśli masz taką, takie nawyki, masz takie, masz takie po prostu przyzwyczajenia, to niestety nie możesz nagle sobie jakimś takim życzeniowym, pobożnym życzeniem stwierdzić, że o, nagle rzucam to, nagle sobie tego pozbywam. No niestety nie. Zaczynamy od wyboru, czyli od wyboru postanowienia, za który będziesz się brał i który jest dla ciebie kluczowy. I teraz jak wybrać to postanowienie? Którym postanowieniem powinienem się, powinieneś się zająć? Na pewno masz w swoim życiu coś takiego, że czujesz wewnętrznie, że coś na pewno powinieneś już dawno robić, albo czegoś na pewno powinieneś się pozbyć. Więc wypisz sobie może kilka tych rzeczy, wypisz sobie kilka tych, e, tych tematów, które, za które chcesz się wziąć i zastanów się, który z tych tematów jest dla ciebie najbardziej, najważ-, najważniejszy, najbardziej wartościowy, który jest taki dla ciebie, no po prostu, że czujesz, że jeśli ty za to się weźmiesz i to zrobisz, będziesz naprawdę mega, mega szczęśliwy, będziesz mega zadowolony. I to jest, u mnie na przykład to wygląda tak, że jakaś konkretna potrzeba lub właśnie problem, czyli albo potrzeba realizacji jakiegoś postanowienia lub problem lub coś, co trzeba usunąć, przychodzi do mnie naturalnie, czyli ja w życiu wyczuwam, że tego nie chcę robić i albo coś chcę zacząć robić i po prostu to jest dla mnie sygnał, że to jest dla mnie coś ważnego. I teraz, kiedy ja już wybrałem jedną rzecz, to w tym momencie nie postanawiam sobie, żeby od jutra zacznę na przykład biegać, tylko przechodzę do drugiego kroku i przygotowuję się do tego postanowienia, zanim w ogóle zacznę go realizować, przygotowuję się i pierwsze co robię, to w tym drugim kroku robię tak zwany rachunek zysków i strat, czyli żeby w ogóle wiedzieć, czy na pewno ja chcę biegać, czy ja na pewno chcę to robić, muszę wiedzieć, czy korzyści, które będę z tego miał, przewyższają straty, które stracę, tak? I w kontekście korzyści, no to może być tak, że będę zdrowszy, będę bardziej miał lepszy, lepszą wydalność, wydolność, będę, nie wiem, no będę biegał, tak, będę w dobrej formie, będę lepiej wyglądał, być może schudnę i wypisuję sobie wszystkie korzyści, które mam w związku z realizacją tego postanowienia, czyli Muszę poznać moje tak, takie głębokie, dlaczego ja to w ogóle chcę robić. I to jest właśnie, to jest bardzo ważne, bo kiedy coś takiego zrobisz, to oprócz tego, że będziesz wiedział, co chcesz robić, to będziesz jeszcze wiedział, dlaczego chcesz to robić i po co ci to jest potrzebne. I dzięki temu będziesz miał o wiele większą motywację do tego, żeby się za to zabrać. Ale z drugiej strony są jeszcze tak zwane straty. Czyli co stracę, jakie będę miał e, straty, jeśli ja się za to zabiorę. Na przykład może być taka strata, i to w każdym przypadku będzie, że na przykład będę musiał na to poświęcać czas, że będę musiał to robić regularnie, że będę to robił musiał e, bez względu na wszystko po prostu to robić, tak? I to jest ta strata, którą trzeba ponieść. Albo, nie wiem, będą mnie bolały nogi. No też jest jakaś strata. I teraz uwaga, jeśli straty będą na równi z zyskami, albo straty będą powyżej tych zysków, no to w życiu nie zabieram się za takie postanowienie. Dlaczego? Ponieważ te straty przewyższają korzyści i raczej normalny człowiek by się za coś takiego nie zabrał. Więc jeśli jesteś w takiej sytuacji i masz, że właśnie straty są na równi z zyskami lub te straty są wyższe, no to trzeba tak naprawdę zająć się tym, aby po pierwsze uświadomić sobie, że te straty, które masz, które tam sobie wypisałeś, wcale nie są aż takie ważne i nie są aż taką wielką stratą, czyli obniżyć jakby wartość tych strat, a z drugiej strony trzeba dodać sobie tych korzyści, czyli zacząć szukać informacji na temat, co na przykład daje Ci bieganie, albo co daje Ci twoje konkretne, określone postanowienie, tak? I wtedy muszą, te, żeby w ogóle się zabrać za, za to postanowienie, muszą te korzyści przewyższać te straty i to dość znacząco, tak? Bo wtedy będziesz na pewno miał tą motywację i będziesz miał tą klarowność i pewność, że to jest coś, za co chcesz się e, brać. Więc ten drugi etap, o którym powiedziałem sobie, no to oczywiście jest to po to, żeby wzbudzić sobie motywację, żeby wiedzieć, po co to robisz, żeby mieć te swoje takie głębokie motywy, żeby po prostu być do tego zmotywowanym i znaleźć to swoje, po co to robię i dlaczego to robię. I teraz przechodzimy do trzeciego etapu, czyli czy zabieramy się już od razu za to nasze postanowienie? Nie, jeszcze się za nie nie zabieramy, tylko przechodzimy do etapu tak zwanego testowego. I w etapie testowym to, co zrobię, to zaczynam realizację mojego postanowienia z zamiarem sprawdzenia, w jakich sytuacjach i w jakich momentach mogę go zawalić. To znaczy na, na przykład, jeśli chodzi o bieganie, załóżmy, to jest przykład oczywiście, ty możesz mieć różne postanowienia, różne, różne rzeczy, które chcesz się pozbyć. I teraz, jeśli chodzi o bieganie, to na przykład może być tak, że rzeczywiście będzie padał sobie ten deszcz, nie? I pytanie, co robić w takim przypadku?
Może być tak, że możesz gdzieś rano wyjeżdżać, tak? Czyli nie, nie będziesz miał po prostu czasu, żeby, żeby wstać, pójść biegać i żeby, żeby właśnie się jeszcze tam ogarnąć i do pracy pojechać, tylko zupełnie będzie inny dzień. I co w takim przypadku? Może być tak, że będzie ci, nie będzie ci się chciało, tak? I co w takim przypadku? Będziesz, jak się będziesz zachowywał, co będziesz robił? Na każdą okazję, i teraz tak, na każdą sytuację, na każdy, na każde rozwiązanie, na każdy taką bodziec, sytuację, zastanawiasz się, czy tak, czy powinienem zrobić to postanowienie, tak? Pytanie, czy w, pytanie w jakiej też formie, czyli załóżmy, jeśli postanowiłem sobie, że będę biegał, to czy mam go zrobić i w jakiej formie? Jeśli na przykład pada deszcz, no to mogę sobie zrobić tak, takie coś, że okej, nie będę na przykład biegał dzisiaj, dzisiaj trzech kilometrów, ale sobie przebiegnę pięćset metrów, kiedy pada deszcz. I to będzie sprawiało, taką będzie ci dawało siłę, że okej, nawet jeśli pada deszcz, jeśli jest brzydka pogoda i jeśli naprawdę leje i ciężko by było biegać w takim deszczu, to mogę sobie na przykład zrobić nie trzy kilometry czy tam cztery, ale sobie na przykład przebiegnę pięćset metrów. I dla mnie będzie to wewnętrznie takie zrobienie tego z jednej strony postanowienia, że biegałem, a z drugiej strony nie, nie zrobiłem tego dystansu, ale to jest dla mnie ok, bo tak czy siak to postanowienie zostało zrealizowane. Mogę na przykład się przygotować na takie momenty, że dobra, będę szalonym wariatem, będę biegał z parasolem, tak? Ale muszę, żeby coś takiego mieć, no to muszę być pewny, że ten parasol będzie gdzieś tam leżał, żebym ja go nie szukał rano, żebym się nie denerwował. Więc szukam tak naprawdę na tym etapie właśnie wszystkie rzeczy, wszystkie takie przeszkody, które mogą mnie albo, albo utrudnić mi wykonanie tej realizacji tego postanowienia, albo właśnie mogą, mogą e, sprawić, że ja go nie zrobię, tak? I to jest etap testowy, czyli ja już robię to postanowienie i aktywnie sobie szukam, co powinienem robić, a czego, e, znaczy co powinienem i w jaki, w jaki, jakim po prostu trybie powinienem robić w razie, kiedy wystąpi jakaś przeszkoda, kiedy wystąpi ta sytuacja, o której już wiem, że wystąpi, wie, już będę wiedział, co mam robić i wtedy po prostu wiem, jak postąpić. I teraz podam Ci taki przykład z mojego życia. Mam takie postanowienie, że na przykład nie jem po godzinie osiemnastej. Ale pytanie, czy w Sylwestra ono mnie powinno obowiązywać? I teraz powiem Ci tak, że właśnie mam coś takiego, że mam pewne sytuacje życiowe, czyli na przykład jak święta, moje urodziny, czy Sylwester i pozwalam sobie na to, żeby zjeść po osiemnastej. Dlaczego? Bo to są wyjątkowe sytuacje, nietypowe, kilka dni w ciągu roku, w których rzeczywiście gdybym, gdybym po prostu miał coś takiego, że nie jem po osiemnastej i tyle, to znaczy, że musiałbym zachować się jak jakiś idiota na przykład w Sylwestra, który po prostu nie je, na przykład zjadł po, osiem, po osiemnastej i w Sylwestra na przykład tam spotykając się z znajomymi już nic nie je, no bo, no bo taka jest zasada. No nie.
Są pewne sytuacje, są pewne wyjątki, są pewne po prostu wydarzenia, w których ja na przykład mogę zjeść po osiemnastej i to ja sobie bardzo konkretnie to wyszczegółowiłem, bardzo mocno sobie to <clears throat> rozpisałem i dzięki temu, kiedy ja właśnie na przykład Sylwestra po osiemnastej coś zjem, no to ja jestem spokojny i ja jestem pewny, że dobra, w Sylwestra sobie coś y, tam przekąsiłem, zjadłem normalnie, ale pierwszy, drugi, trzeci, ja już, ja już dalej kontynuuję swoje postanowienie i cały czas to robię. Nie mam, nie mam jakichś wyrzutów sumienia, że się złamałem, że zrobiłem coś źle. Więc myślę, że dla Ciebie to jest jasne i oczywiste. No i czwarty etap, czyli kiedy już zbierzesz ten, po tym etapie testowym, przechodzi czas, yy, przychodzi czas do etapu tak zwanego wytrwania, czyli kiedy już wiem, co może mnie spotkać, wiem, jak mam się zachować, kiedy już znam wszystkie różne scenariusze, łącznie z jakimiś wakacjami, z jakimiś innymi sytuacjami nietypowymi, wyjazdami, jakieś, jakieś rzeczy, co mogą mnie wybić z tego rytmu, no to kiedy już to wszystko mam zaprojektowane i wiem, jak się zachować, biorę się za właśnie za etap czwarty i to jest etap tak zwanego wytrwania. I to jest etap po etapie właśnie tym testowym, gdzie właśnie tam pozwalam sobie na testy, a tutaj już sobie na te testy nie pozwalam, tylko ze stuprocentową taką pewnością, ze stuprocentowym takim fokusem robię to postanowienie bez względu na wszystko. Oczywiście mając na uwadze wszystkie warianty, wszystkie opcje, które sobie wcześniej za, zaplanow- przepraszam, zaplanowałem, stworzyłem i, i zrobiłem. I teraz tutaj po prostu jestem bezwzględny i tak nie odpuszczam nigdy, czyli nawet jeśli o, postanowiłem, że codziennie rano będę biegał, to bez względu na wszystko, czy mi się chce, czy mi się nie chce, czy jest dobra pogoda, zła pogoda, biegam zgodnie z moimi zasadami i po prostu to robię. I tutaj nie odpuszczam nigdy i to też właśnie buduje mocno moje poczucie sprawczości, tej efektywności i wiadomo, że kiedy zaczniesz coś takiego robić z taką stuprocentową efektywnością, takim postanowieniem, że się, żeby skały srały, srały, to się nie złamiesz, to tutaj oczywiście na początku może ci się nie będzie chciało, ale później nawyk, zachowanie już wchodzi w krew i staje się częścią twojego życia. No i ostatni element to jest krok piąty. I krok piąty również jest bardzo ważny, bo to jest tak zwany etap utrzymania. Czyli już od jakiegoś czasu sobie trzymałeś to postanowienie, już jakiś czas na przykład właśnie biegasz, nie jesz po osiemnastej, robisz jakieś inne postanowienie i teraz przychodzi tak zwany etap utrzymania. I na tym etapie życie, ty powie czasami po prostu twojemu postanowieniu sprawdzam, czyli powie ci, czy na pewno chcesz to robić, co chcesz robić. Czy na pewno to postanowienie powinieneś dalej kontynuować. No bo kiedy będziesz go kontynuował, kiedy będziesz go, go już robił regularnie, to nie będziesz czuł aż takich fajnych korzyści, takich fajnych emocji, fajnych takich odczuć, jak na przykład to, jak to, jak to robiłeś na początku. Może ci się to już trochę znudzić, może już to trochę będzie takie dla ciebie czymś normalnym, nie, nie czymś właśnie wyjątkowym, tylko właśnie będzie coś zwyczajnego, prostego, normalnego i będziesz się zastanawiał, czy to jest sens dalej kontynuować, czy, czy tutaj powinienem to dalej robić i na tym etapie łatwo właśnie opuścić gardę i często ludzie właśnie porzucają te swoje postanowienia. I uwaga, i w takich momentach co ja robię? W takich momentach po pierwsze przypominam sobie tą całą drogę, które, którą przeszedłem, którą przebyłem, te wszystkie moje powody, te wszystkie moje porażki, te wszystkie rzeczy, które sprawiały, że ja naprawdę chciałem to postanowienie robić i, dla, i szukam po prostu swojego dlaczego, tak? Czyli wracam do tego tak naprawdę pierwszego etapu, który rozpisywałem sobie moje dlaczego, te moje zyski, moje straty. Przypominam sobie tę całą drogę, czyli jak zaczynałem na przykład w tym etapie testowym, że postanowiłem sobie biegać, nie wiem, tam w jakiejś, w ciągu, nie wiem, tygodnia pięć razy i na przykład raz zawaliłem, nie? I czuję, że to była naprawdę trudna droga, którą przeszedłem, że to nie było takie proste i że teraz, czy ja na pewno chcę z tego zrezygnować? To, co ja osiągnąłem, to, co ja zrobiłem, to, co ja tak naprawdę wypracowałem, czy to jest sens z tego rezygnować? Oczywiście zawsze pojawia się odpowiedź, że nie i w ten sposób trwam w swoich postanowieniach, w ten sposób pracuję nad nimi, w ten sposób właśnie się nimi zajmuję. I dla przypomnienia, dla przypomnienia, żebyśmy sobie utrwalili tą wiedzę, żebyś wiedział, jak krok po kroku sobie te postanowienia, jak się za nie brać, jak je wdrażać, to jest po pierwsze wybór postanowienia. I, czyli trzeba wybrać, za jakie postanowienie się weźmiesz, za jakie nie bierzesz się, tak? Czyli masz tylko jedno postanowienie najlepiej, za które będziesz się brał. Po drugie, czyli przygotowanie. I tutaj robimy na tym etapie tak zwany, e, tak zwane zestawienie zysków e, i strat, tak? Więc to robimy na drugim etapie. Na trzecim etapie to jest ten tak zwany etap testowy, czyli już robimy to postanowienie i sprawdzamy, w których momentach może ono się wysypać. I tutaj czasami się zdarzy, że raz się wysypiesz, raz się nie wysypiesz i sobie zapisujesz notatki. Jesteś takim badaczem, jesteś takim naukowcem, który bada swoje postanowienie. W czwartym etapie tutaj już bierzesz się, kiedy już przeszedłeś ten etap testowy, bierzesz się za swoje postanowienie, postanowienie na poważnie, robisz je, robisz je bez względu na wszystko. Tutaj ten etap jest po prostu bezlitosny dla Ciebie, masz po prostu to robić bez względu na wszystko. I po piąte, piąty etap to jest tak zwany etap utrzymania, w którym po prostu będziesz, będzie po prostu życie Ci mówiło, sprawdzam, Ty będziesz sobie też wprowadzał różne wątpliwości i na tym etapie po prostu musisz sobie przypomnieć tą całą Twoją ścieżkę, całą Twoją drogę, utrzymać tą gardę cały czas wysoko, żeby po prostu jej nie opuszczać. I oczywiście tego Ci, wojowniku, życzę. I dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie mega wartościowy i dowiedziałeś się, jak krok po kroku przejść właśnie od tego, że nie masz, nie masz wdrożonego określonego postanowienia do miejsca, w którym to postanowienie masz i ono jest częścią Twojego życia, że jest tobą na zawsze i jesteś w stanie go regularnie cały czas robić, monitorować, cały czas po prostu wykonywać i jest po prostu też częścią Twojego życia.
I oczywiście dzięki za wysłuchanie, daj kciuka w górę, jeśli podobał Ci się ten materiał, napisz w komentarzu, co sądzisz o tym materiale i napisz, jak, za, jaki, za jakie postanowienie będziesz się brał i oczywiście subskrybuj ten kanał, żeby być, żeby otrzymywać po prostu powiadomienia o najnowszych materiałach, które dla Ciebie będę tutaj nagrywał. Dzięki za wysłuchanie, do usłyszenia wojowniku, trzymaj się, cześć, hej!